Cześć, witajcie kochane, kochani. Dla tych, którzy są po raz pierwszy na tym kanale, ja się przedstawiam, nazywam się Agata, jestem kreatorką projektu Dziko Rodzimy Ekstatyczny Poród. Zajmuję się przygotowaniem kobiet do porodu w ekstazie, otwieraniem ich ciał, otwieraniem ich psychiki, ich emocji na przeżywanie ekstatycznego porodu. Jak i również zaangażowaniem w ten proces partnera, który jest integralną częścią porodu, a poród jest moim zdaniem aktem seksualnym przedłużającym akt kreacji. Zapraszam Was do zapoznania się z moimi pozostałymi filmikami, Instagramem i Facebookiem, gdzie bardzo rozwijam ten temat. W dzisiejszym filmiku chciałabym podjąć temat fizycznego przygotowania do porodu, ale zanim przejdę do tematu, chciałabym jeszcze nawiązać do paru ogłoszeń, jakie dla Was mam. Przypominam, że trzydziestego pierwszego maja rusza pierwsza edycja pięciotygodniowego procesu przygotowania do porodu w ekstazie, do której Was bardzo, bardzo zapraszam. I do końca kwietnia jest aż pięćdziesiąt procent zniżki na uczestnictwo w tym procesie. Jest to taki mój dar dla Was na początek. Te przedpłaty stwarzają dla mnie ogromne zasoby do tego, żeby jeszcze intensywniej to przygotowywać. I bardzo dziękuję już tym osobom, które zaufały i zdecydowały się wziąć udział w procesie. I zapraszam Was do tego, żeby jeszcze skorzystać z tej, z tej zniżki do końca kwietnia. A teraz przechodząc już do tematu. Ja generalnie zajmuję się głównie przygotowaniem nastawienia do porodu. Można by to było określić mentalnym, ale ja pracuję nad tym aspektem również bardzo cieleśnie, emocjonalnie, ale głównie naszymi przekonaniami, które moim zdaniem są najistotniejsze, jeśli chodzi o to, żeby ten poród zrealizował się przyjemnie i łagodnie. Natomiast uważam, że są jeszcze dwa pozostałe aspekty, które są również nieodłącznym elementem przygotowania do porodu. Natomiast, tak jak powiedziałam, moim zdaniem to, to przekonanie jest najważniejsze. Drugim takim aspektem jest oczywiście przygotowanie fizyczne, czyli przygotowanie naszego ciała. A trzecim aspektem jest przygotowanie chemiczne, tak bym to mogła określić, czyli wsparcie mm, również naszego ciała, <laughs> wszystko się kręci wokół ciała, y, które wynika głównie z tego, y, co my spożywamy, jaką chemię my do swojego ciała wkładamy, po to, żeby różne procesy właśnie, które również wymagają udziału właśnie substancji chemicznych różnego rodzaju, żeby mogły się zadziewać w sposób niezaburzony. I do tego tematu również nawiążę prawdopodobnie w następnym filmiku.
Natomiast dzisiaj chciałabym podjąć aspekt przygotowania fizycznego. Ten aspekt zdecydowanie jest mi również bliski i bardzo świadomy, z tego względu, że jestem z wykształcenia dyplomowaną tancerką teatru tańca i ten aspekt ciała, anatomii, jego pracy, jego funkcji jest również, jeśli chodzi o moją wiedzę i wykształcenie i kwalifikacje, jest to bardzo wysoki poziom. Dodatkowo jestem również trenerką fitnessu, więc ten aspekt też pod kątem takiego treningu też u mnie bardzo ugruntowany. Jestem również certyfikowaną masażystką i masuję również kobiety w ciąży oraz po porodzie, wykorzystując chusty rebozo, do czego bardzo serdecznie zapraszam, jeśli ktoś miałby ochotę skorzystać. Więc zdecydowanie aspekt fizyczności jest tematem, który również rozpracowuję i jest on jak najbardziej integralnym elementem przygotowania do porodu. Musimy sobie zdawać sprawę, że obecnie żyjemy w em, cywilizacji, w której nie mamy regular, regularnego, naturalnego ruchu, który sprzyjałby temu, żeby ciało w kontekście porodu dostawało bodźce i miało rozpracowane te różne struktury w ciele, zwłaszcza jeśli chodzi o miednicę, w sposób odpowiedni, co głównie wynika właśnie z tego, co powiedziałam, że tego naturalnego, regularnego ruchu jest niewiele. Wiele osób na przykład chodzi na jakieś intensywne treningi, ale zawsze ten regularny, łagodny, naturalny przede wszystkim ruch będzie lepszy dla nas i będzie działał lepiej niż taki krótki, intensywny trening, który i tak często odbywa się bez takiej holistycznej świadomości jego wykonywania i wbrew pozorom odbywa się również w stresie, dlatego że jest zupełnie odseparowany od rzeczywistości, jest też wpuszczeniem naszego ciała w taką intensywność, która nawet nie zdajemy sobie z tego sprawy, że powoduje u nas stres. A obniżenie stresu jest najważniejsze, jeśli chodzi o poród. Drugim bardzo ważnym aspektem jest to, że poza tym naturalnym ruchem bardzo istotne są pozycje takie spoczynkowe, które przyjmujemy podczas życia we współczesnym świecie. Współcześnie przede wszystkim siadamy w nieodpowiedni sposób, sposób, który powoduje, że zamykamy miednicę i podwijamy kość ogonową i tam po prostu zadziewają się pewne schematy, które mm, troszeczkę blokują otwieranie się jej podczas porodu. Jeszcze przebywając w Kostaryce nagrałam właśnie filmik podczas ciąży na temat pozycji siedzących, jakie możemy praktykować i wdrażać po prostu naturalnie w życie podczas ciąży, po to, żeby odwrócić troszeczkę te nawyki i otwierać naszą miednicę i przyzwyczajać ją do tego otwierania się w momencie porodu. Jest ten filmik dostępny na moim takim pierwszym, głównym kanale, który również polecam. On bardziej dotyczy już takiego mm, życia rodzinnego, nie tylko tematyki porodu i ciąży, czy też połogu. I ten filmik podlinkowuję Wam w opisie i pojawi się również w kafelku nade mną w tym filmiku. Zachęcam Was bardzo, bardzo do przeanalizowania tego i po prostu wdrożenia w życie. Dlaczego ten aspekt naturalnej takiej ruchomości jest niezwykle ważny w ciąży i w przygotowaniu do porodu? Przede wszystkim ma to wpływ na więzadła macicy. Macica jest zawieszona na więzadłach, które jeżeli nie są właśnie naturalnie, spontanicznie na różne sposoby poruszane, zaczynają mieć w sobie różne napięcia, zaczynają się skracać w nienaturalny sposób i ma to bezpośrednie przełożenie na to, jakie dziecko przyjmuje pozycję w macicy. A bardzo ważnym elementem porodu jest również to, żeby dziecko było dobrze do niego ułożone. Naturalna ruchomość ma również wpływ na stymulację dziecka, na stymulację jego rozwoju jeszcze wewnątrz brzuszka, w macicy. Także jeżeli nie ma jakiejś naprawdę konieczności leżenia, to absolutnie jest jak najbardziej wskazane, żeby ten ruch, ta aktywność była właśnie po to, żeby dziecko się rozwijało. To ma bezpośrednie przełożenie na to, jak ono się rozwija, jak rozwija się jego ciało. To jest jakby taki impuls energii, żywotności właśnie do dziecka. Nawet jeżeli jesteś w sytuacji takiej, że naprawdę z jakiegoś powodu musisz leżeć, to właśnie przychodzi do Ciebie z pomocą masaż rebozo. Jest to masaż, który wykonuje się również w, w kobietom leżącym, wprowadzając delikatnie ich ciało w ruch, kołysanie, delikatne wibrowanie, które ma również pozytywny wpływ na dziecko w brzuchu. Więc jeżeli jesteś w takiej sytuacji, że naprawdę nie możesz się poruszać w trakcie swojej ciąży, to skorzystaj właśnie z tego regularnego masażu rebozo, który doda również stymulacji Twojemu dziecku do prawidłowego rozwoju. Ta ruchomość, tak jak wspomniałam, wpływa na to, żeby te struktury w miednicy miały bodziec, miały nawyk otwierający się. Nasze nawyki codzienne sprawiają, że ona jest zamknięta, a w porodzie ona się musi otworzyć. Więc jeżeli dajemy impulsy do tych struktur miednicy otwierające, będzie nam po prostu łatwiej i przyjemniej również rodzić. No i nie da się też ukryć, że poród jest wysiłkiem I taka naturalna aktywność regularna sprawia, że jesteśmy gotowe na ten wysiłek. To nie znaczy, że musimy teraz zmuszać się do maratonów i że musimy zmuszać się do wysiłku stresującego, zbyt intensywnego, ponad nasze możliwości. To w ogóle o to nie chodzi. Chodzi o to, żeby po prostu pozostać aktywnym. Jeśli chodzi właśnie o takie już konkretne wsparcie, takie fizyczne, bardzo polecam Wam metodę Spinning Babies. Również podlinkowuję ich stronę w opisie. To są konkretne pozycje, ćwiczenia, które również możecie wykonywać ze swoim partnerem, które wpływają właśnie na to, żeby te więzadła macicy, ich napięcie regulowało się i żeby dziecko dobrze układało się do porodu. Bardzo, bardzo Wam polecam tę metodę. Ja również z niej korzystałam w trakcie mojego porodu, w trakcie mojej ciąży regularnie i no, na pewno miało to pozytywny wpływ na to, że moje dziecko było również ułożone w tej najbardziej typowej pozycji um, do porodu. Ale przede wszystkim chcę Was zachęcić do naturalnych, łagodnych, regularnych sposobów poruszania się i najważniejszym takim sposobem jest spacerowanie, jest chodzenie. Spacerowanie, spacerowanie, spacerowanie. To jest najważniejsze i najlepsze, co możesz sobie dać w trakcie ciąży, podczas przygotowania do porodu. Jeżeli chcecie jeszcze bardziej zaktywizować swoje ciało w trakcie spacerów, wykorzystajcie kijki do Nordic Walkingu. To jest też coś, co ja odkryłam jeszcze przed ciążą. Akurat w czasie samej ciąży nie miałam przy sobie kijków, ponieważ byłam wtedy w Kostaryce. Miałam kijki w Chile, gdy mieszkałam w Chile, więc tam zakochałam się w tym rodzaju um, poruszania się. Teraz praktykuję to również z moim maleństwem, na przykład w nosidełku. Jest to bardzo fajna metoda, dlatego że ona dalej korzysta z tego ruchu naturalnego, ze spaceru, który nie buduje moim zdaniem w człowieku zbytniej intensywności i właśnie takiego stresu, a przy okazji aktywizuje całe ciało, aktywizuje również tutaj plecy, ramiona. Jest bardzo, bardzo fajną metodą do zastosowania również na etapie ciąży. I oczywiście polecam Wam taniec. Dlaczego taniec? Taniec jako sama forma poruszania się człowieka jest obecna w kulturze od zawsze. I tak naprawdę taniec jest takim nieskrępowanym wyrażeniem się cielesno-emocjonalnym, intuicyjnym, wyrażeniem jakichś e, takich aspektów naszego człowieczeństwa w sposób swobodny, trochę bardziej abstrakcyjny i nieskrępowany. A sam poród, o czym często wspominam w różnych swoich publikacjach, jest właśnie maksymalnie możliwym wyrażeniem cielesno-emocjonalnym człowieka, no w tym aspekcie kobiety, wyrażeniem wszystkich jej takich cielesnych barier, emocjonalnych barier. I taniec poprzez to, że zwłaszcza intuicyjny, zwłaszcza taki ekstatyczny, poprzez to, że jest właśnie mm, wykroczeniem poza takie normy codziennego poruszania się, jest takim intuic-, tak, taką y, możliwością właśnie praktyki tego emocjonalnego, intuicyjnego wyrażenia się, które będzie potrzebne w porodzie do tego, żeby on się zadziewał swobodnie. I jest to po prostu idealna praktyka, żeby poruszać właśnie tę intuicję, żeby otwierać się na to nieskrępowane wyrażenie ruchowo-emocjonalne. Dodatkowo istnieje mnóstwo tańców, możecie z nich skorzystać, jeśli nie czujecie do końca jeszcze poruszania się takiego intuicyjnego, ekstatycznego. Istnieje mnóstwo tańców, które zwłaszcza pod kątem porodu poruszają właśnie tym obszarem miednicy i wzmagają przepływanie tej energii takiej seksualnej, energii przyjemności właśnie z tego, z tego miejsca. To są głównie tańce latynoamerykańskie, afrykańskie, hawajskie, czy też na przykład taniec brzucha. I to są idealne dla Was formy do tego, żeby poszukać tej energii, żeby poszukać tej seksualności, żeby otworzyć te przestrzenie również takie energetyczne w ciele, na to, żeby ten poród zadział się po prostu ekstatycznie. A w porodzie ekstatycznym właśnie chodzi o to, żeby otworzyć przepływ energii seksualnej przez ciało. Wtedy on zadziewa się zupełnie łagodnie, bez bólu. Oczywiście istnieje cała masa treningów dla kobiet w ciąży przygotowujących się do porodów, również jogi, czy jakieś treningi takie bardziej fitness personalne i absolutnie zachęcam Was do korzystania z tego, do czerpania różnych inspiracji do tego, jak ja mogę poruszać w ogóle moim ciałem, bo jeżeli nie mamy takiego doświadczenia, to czasami jesteśmy przyblokowani i jakby nie za bardzo wiemy, jak poszerzać tę, tę, tę ruchomość w naszym ciele. Ale istnieje tutaj pewne niebezpieczeństwo, na które chciałabym Wam zwrócić uwagę. Chodzi o to, żeby nie wykonywać tych rzeczy w sposób mechaniczny, w sposób, który wbrew pozorom odcina nas od tego ciała i wprowadza nas w taką atmosferę stresu i lęku, ponieważ wykonujemy je odseparowując kompletnie intencje. Nie ma tam jakby takiej naturalnej często potrzeby, świadomości tego, jakby po co ja to wykonuję. Bardzo często jest wbrew pozorom taki lęk i właśnie taki mechanizm ćwiczenia, że e, dobra, no to teraz zrobię to ćwiczenie, ale myślę o tym, że robię je po to, że jak go nie zrobię, to moje ciało się na przykład nie przygotuje dobrze na poród. I mam z tyłu głowy Właśnie ten lęk. Nie mam z tyłu głowy ćwiczenia w przyjemności, w poszerzaniu, w takiej świadomości, że okej, teraz robię to ćwiczenie z przyjemnością, bo wiem, że ono pomoże mi się otwierać. Jeżeli nie ma w tym takiej pozytywnej intencji, jeśli nie ma tej świadomości, że mi to służy, że ja to robię z przyjemnością, że ja szukam też w tym przepływu, szukam też w tym intencji, to wykonujemy to w odseparowaniu od ciała, wbrew pozorom, w niełączeniu w nas cielesności, emocji, energii. I wtedy to bardzo nam tak naprawdę nie sprzyja na poród. Być może w sposób mechaniczny otworzy nasze ciało, ale nie jest to holistyczne, a poród jest holistyczny, tam nie ma odseparowania. On potrzebuje takiego, takiej integracji ciała, emocji, energii, ducha, wszystkiego, co w nas istnieje. Dlatego jeśli nawet decydujecie się takie, na takie ćwiczenia, to postarajcie się poszukać w tym przepływu. Postarajcie się tych ćwiczeń nie wykonywać mechanicznie. Dobra, jedno skończyłam, teraz drugie. Postarajcie się je połączyć, niech to się zrobi jak, jakaś forma tańca. Poszukajcie w tym przyjemności, szukajcie w tym przede wszystkim oddechu. Wyobrażajcie sobie w trakcie ćwiczenia swój poród. Niech to się stanie właśnie holistyczne, niech to się stanie wbrew pozorom taneczne, w sensie takim ekspresyjnym. Ja na przykład właśnie zrobiłam tak, przygotowując się do mojego porodu, że znalazłam sobie różne ćwiczenia, które wiedziałam, że mi posłużą, że otwierają różne przestrzenie w moim ciele, które są troszeczkę przyblokowane i właśnie połączyłam te ćwiczenia w przepływie, połączyłam z wizualizacjami, połączyłam z muzyką, połączyłam z jakąś ceremonią, z zapaleniem świeczki, połączyłam z oddechem. Dodałam do tego różne elementy po to, żeby poczuć się właśnie taka zintegrowana. I do tego Was zachęcam, żeby nie wykonywać tego w odseparowaniu, żeby nie wykonywać tego mechanicznie. To jest takie małe niebezpieczeństwo, które współczesny świat nam właśnie zsyła. Jest to trudność dla wielu osób, żeby tak potraktować ćwiczenia fizyczne, ale jest to naprawdę niezwykle ważne w kontekście porodu, bo tak jak powiedziałam, poród jest tym maksymalnym <laughs> i maksymalną integracją wszystkiego, co w nas istnieje, choćbyśmy tego chcieli czy nie. Jeżeli na to otworzymy nasze ciało przed na tyle intensywnie, to te, te ekstatyczne momenty będą miały łatwość w przychodzeniu do nas podczas porodu. Zapraszam Was do śledzenia również mnie na Instagramie i Facebooku, gdzie publikuję codziennie. Ostatnio miałam małą przerwę, bo powiem Wam, że strasznie się e, rozłożyłam. Moje ciało bardzo <laughs> potrzebowało odpoczynku, było intensywnie w moim życiu i byłam bardzo zmęczona i po prostu dałam sobie tę przestrzeń. Ale jak tylko mogę, jak naprawdę nie wydarza się nic poza moją kontrolą, to codziennie tam pojawia się masa inspiracji dla Was. I zapraszam Was również już w ten piątek o godzinie dziesiątej na live'a na Instagramie i na Facebooku, w którym opowiem Wam o tym, co ma wspólnego robienie kupy z porodem. Jest to dość kontrowersyjny temat, ale moim zdaniem wymagający poruszenia i bardzo, bardzo istotny. To by było dzisiaj na tyle. Jak zwykle życzę Wam cudownych, ekstatycznych spotkań z Waszymi dziećmi i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!